Maneczko, ziomeczki, z tej strony Oskar, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam przegląd moich wszystkich komiksów i magazynów z Ninjago. Wszyściusieńkich, które zbierałem przez ostatnie lata. I od, zaczniemy od tych najstarszych i przejdziemy do najnowszych. Lećmy. Pierwszy to jest Lego Ninjago. To już jest bardzo stary, bo aż Ostrze Czasu. Wojownik Cynobru była minifigurka. Oczywiście te są od Amit, od Amit, a w tym tutaj y, będą z Blue Ocean. Ale na razie od Amit, bo Amit zacząłem zbierać pierwsze. Więc tak się prezentuje mój najpierwsiejszy komiks Ninjago. Najpierwsiejszy na świecie. Mój oczywiście. Drugi to jest taki może yy, nie człowiek, a robot Ni. Co dzieje, co gdzie jest droid samuraj? Gdzie jest droid samuraj? Bardzo ciekawy komiks. My tutaj nie ma prawie że komiksów, a chyba nawet w ogóle nic sam nie pamiętam. Mam minifigurkę robota. Tak sobie tylko przejrzymy, że tutaj mamy wszystkie sezony szkielety, nadal szkielety, wężoni w miasteczku, yy, pożeracz światów, kamienna armia, kamienna armia, ale jak już walczy z naszym władcą, ninja droidów, ninja droidzi, kolejni, Chen, Morro, Morro i na tym się kończy. Tak chciałem wam tylko pokazać, że tutaj są wszystkie, więc zakupu tego nie żałuję. A teraz tutaj był Jay w tym stroju, wiecie. Już wam pokażę, tylko chwila. Gdzie to jest? Poczekajcie. Gdzieś tu było. O, jak złożyć Jay. Tak się prezentował. Dobra. O, i tutaj mamy też inne. Od wydawnictwa Amit. Już chciałem powiedzieć Blue Ocean. Teraz wielkie starcie. Jeden z moich lepszych komiksów. No, bardzo fajny komiks. Wiem, że wielu z was w ogóle wyczekiwało na ten odcinek. Oblicze wroga, bo ja nawet pod najnowszymi filmami widzę, czy zrobisz filmik z komiksami twoimi wszystkimi, czy zrobisz z komiksami z Ninjago tylko, czy zrobisz i tak ogólnie. Jak chcecie z moimi ogólnymi wszystkimi komiksami, to będzie już grubsza sprawa. Ale jak chcecie, zostawcie łapkę w górę.
Dobra, tak się prezentuje yy, oblicze wroga. Tutaj z tyłu mamy takie komiksy. I niedługo już, a dokładniej chyba za tydzień, chyba tak, będzie yy, recenzja nie, nie, kart, nie dość, że to jeszcze z Lego Hidden Side yy, trzydziestego pierwszego, to za dwa tygodnie. Za, nie, za tydzień. Za, za tydzień i, i dwa lub jeden dzień. A za tydzień też będzie kart najnowszych z Ninjago, to wam nawet pokażę. A tutaj mamy gotowi do gry. No to niedawno nawet jeszcze pachnie. Recenzowałem. A teraz Blue Ocean. Mamy to w teczce łączy nas piłka. Chyba niedługo zmienię to tutaj tego na Lloyda. Jakoś przemaluję albo wkleję zdjęcie. A tutaj na przykład Kaja czy innego ninja, ale Lloyda będzie. Tutaj łączą. Tutaj zmienię on, nas, klocki. Nie będzie po, tam piłka, tylko klocek pewnie. Dobra. A, tutaj mam najnowsze. To... Poczekajcie. Odwrócimy je sobie. I tutaj już mamy pustą. To ja sobie gdzieś tam odłożę. I tutaj musimy od tyłu, bo ja mam, bo ja mam tak, że wkładam tam najnowsze. Więc teraz trochę najstarsze. To było moje pierwsze z Blue Ocean. I no. Mm. Tutaj mam powtórkę tego magazynu, bo zakupiłem dwa. Nawet nie wiem po co, ale mi się tak spodobał. Dobra, teraz Heavy Metal. Nadal nie wycięte to. Iron Baron. Wiecie co, widzowie? Tego Heavy'ego Metala mogliście zobaczyć na moim innym kanale. Tylko teraz nie pamiętam, jak się nazywał. Jakoś Oscar Ninja chyba, czy coś takiego. I tam mogliście zobaczyć kilka recenzji tych komiksów, niektórych. Tutaj mamy bez nogi. Oczywiście mam ym, tego Iron Barona, tylko gdzieś mi się zapodziała z nim gazetka. Kompletnie nie mogłem jej znaleźć. Ale spoko. Jakbyście się pytali o plakaty, to te sobie powiesiłem.
Dobra, bez nogi. Tutaj mamy J. A, w ogóle dostałem kolejną paczuszkę. Mam nadzieję, że od kogoś innego niż nieznajomy, ale jak od tego nieznajomego, to też będzie dobrze. To jutro raczej będzie, wiecie, dla widzów. Dobra. Tutaj Lanszę i Jaya. A tu, no tutaj standardowo coś takiego. Tutaj mamy identyczne, patrzcie, cych, cych z Zainem. A mamy Kaja i Szkieleta. Trzeba wyplaszczy jakoś tak. I jakbyście się pytali, to wybrałem o ten plakat, bo już jeden mam. Może nie z tą drużyną ninja, ale z podobną. I dobra, lecimy już od trochę najnowszych. Ten miesiąc temu, ten nawet nie tak stary, ale dobra. Jay. A ten już jest w sprzedaży? Może będzie na moim kanale, nie wiem. Rozumiem. Dobra. Teraz Kai. Ups. Chciałem zobaczyć i tutaj mamy zapowiedź tego Lloyda i też El Fuego, który te i ten też mogliście zobaczyć. Tego może jeszcze nie. W sumie nie wiem, czy będzie, ale raczej powinien być. Bo te karty z Jurassic World, czy tam naklejki. Nie, trochę. I przedostatni magazynek, czyli z Kolem kontra Nindroid. Z kartą Garmadona specjalną. I ja nie powiesiłem sobie tego kola, a tych zrobiłem mały błąd, bo nie mam ani jednego takiego zwykłego, fajnego kola. No. No, ja na nich czekam, jak na ciepłe bułeczki. Ale to jest dopiero za dwa miesiące. Dobra, miesiąc i pół mniej więcej. I ostatni magazynek z Lloydem, którego przedwczoraj recenzjowałem. Zacząłem u Pudinga właśnie dzisiaj recenzję. Zapraszam serdecznie, jak jeszcze nie zobaczyliście. I tutaj R dwa D dwa. Nadal nie wiem, czy jeszcze go będę miał. Ale normalnie muszę go znowu zobaczyć. No, Zane. Jeszcze te takie zdobienia na nogach. Kurde, dwu... Chcę już, żeby był dwudziestego pierwszego kwietnia. Dobra. To już... O Boże, w koniec. Ja sobie je przeliczę i wam powiem, ile ich tutaj jest. Dobra, widzowie, jest tutaj szesnaście. No szesnaście. Okrągłe szesnaście.
Nie mogę w to uwierzyć. Dosyć dużo ich tu jest. I nawet ciężko to w jedną rękę tak popchnąć, a to do... O Boże, co dopiero złapać. Dobra, ja się z wami wszystkimi żegnam. Do jutra, do jutrzejszej paczki. Więc ja się z wami wszystkimi żegnam. Pa zobaczenia. Cześć! Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama. Zawsze zapominam. Macie link. Cześć!